Jeszcze przed rozpoczęciem materiału możesz zostawić łapkę w górę i wbić na grupkę na Facebooku, link w opisie. Strzałeczka z tej strony Ymek i zgodnie z obietnicą po dobiciu 75 łapek w górę pod poprzednim poradnikiem nagrywam ten, tak więc lecimy. Ok, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić awatar na YouTube, tak. Jeszcze tylko Wam wspomnę, że po dobiciu 50 łapek w górę pokażę Wam, jak zrobić takie oto animowane wstawki do OBS-a. Ok, stwórzmy sobie projekt. Najlepiej 800 na 800, bo awatar jednak to jest kwadratowy, tak? Ok, mamy już bazę. Możemy zrobić sobie czarne tło i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić awatar z Twoją ulubioną grą, w którą ostatnio grasz i masz w niej skilla, tak? W moim przypadku będzie to tapeta z Lola z Varusem. Ogólnie jak dla mnie spoko postać, lubię sobie nią pograć i dobra, przeskalujmy ją sobie. No może jeszcze trochę. Coś takiego. Dobra. Rasteryzujmy warstwę. Zróbmy sobie, żeby była czarno-biała. Ok. Teraz sobie to scalmy. I może zmieńmy trochę krycie. Krycie czy lepiej wypełnienie? Zaraz zobaczymy. No wypełnienie tak na 35. Dobra, teraz zrobimy sobie napis. Standardowo nick. Niech będzie nick. Ok. Teraz pobawimy się trochę efektami napisu. Czy mi się mikrofon nagrywa? Powinien się nagrywać, tak więc lecimy tutaj, prawda, z poradnikiem. Ok. Mamy sobie już napis. Można go zrasteryzować. Tutaj trochę go zmiękczymy gdzieniegdzie, bo te piksele mi się nie podobają na krawędziach. Tak. Ok. Teraz powielmy sobie tą warstwę i pokażę Wam coś, czego nigdzie nie widziałem, po prostu sam na to wpadłem. Tak więc wybieramy narzędzie do smużenia. Twardość to tam według uznania i po prostu na skopiowanej warstwie, na tej dolnej, Przeciągamy sobie tym smużeniem tak i powstaje taki jakby, nie wiem, ogień, nie wiem jak to nazwać, ale po prostu tak fajnie, według mnie fajnie to wygląda. Miałem wam tego nie pokazywać, ale pomyślałem, że no dobra, poradnik to poradnik, tak. Pokażę wam coś, na co wpadłem, bo jednak według mnie fajny efekt taki, ni to kurczę, no pędzel, ale spoko według mnie, tak? I robimy coś takiego, takie jakby, no, ognie. Spróbujemy zmienić tego kolor na jakiś inny, tak żeby jakoś się wyróżniał. Nie wiem, wasz ulubiony, powiedzmy niebieski albo czerwony, sprawdzę sobie. Ok, kiedy już skończymy bawić się tym smużeniem, to klikamy dwa razy na dolną warstwę i spróbujemy sobie nałożyć na to jakiś gradient. Zobaczymy, czy coś siądzie, coś będzie pasowało. Czerwony, no spoko, spoko. Nie wygląda to źle. Zobaczmy zielony. Zielony też nie jest zły, no w sumie. I sprawdźmy sobie jeszcze niebieski. Halo niebieski. Taki, no. Ten niebieski mi się podoba, spoko, spoko jest elegancki jak dla mnie. I może powiększmy sobie to troszkę, bo jednak jest to dla mnie trochę za małe. Tak. Gdzieś tutaj będzie mniej więcej na środku. Dobra. Ale no, czegoś mi tu brakuje, tak? Możemy sobie na przykład dodać filtr farby olejnej na Warusa. Połyskliwość wyłączmy, OK. I na przykład jakieś, zróbmy sobie, nie wiem, wstawki w rogach, to też można zrobić po prostu nową warstwę. Rzućmy na nią jakiś kolor i po prostu w rogu, nie przeskalowałem tego poprawnie, weźmy sobie tu, zaznaczmy OK i po prostu w rogu rzućmy to. Teraz wystarczy na to narzucić gradient, taki jak ma, powiedzmy tutaj napis, znaczy ta baza do napisu. Tylko gdzie on teraz jest? Gdzieś na dole był. To był ten gradient, tak? Ten albo tamten.
To był chyba ten. Dobra. Zrasteryzujmy warstwę i tak samo smużenie. Powielmy to sobie, rzućmy z drugiej strony, wróg tak samo. I przydałoby się dodać jeszcze jakieś filtry, jakieś, nie wiem, kolory kryjące, prawda? Coś w tym stylu. Filtr fotograficzny. Dodajmy sobie taki bardziej szary. Niech to wszystko się komponuje. Nie, szary nie pasuje. Karmazynowy. To też nie. O, głęboki błękit, prawda? To już jest coś. Ok, scalmy sobie te dwie warstwy i ja bym tu jeszcze nałożył cień wewnętrzny na to, wiecie? Bo to jednak tak mi się wydaje, że to będzie dobry pomysł i do tego cień może. I... O, nie rozpędzaj się tak. Wstawki będą gotowe. Rasteryzuj styl warstwy, ok. Ale coś jeszcze można tutaj dodać. Możemy na przykład, nie wiem, zrobić sobie nową warstwę. Czarną. I mniej więcej tutaj zmienić krycie.
You know you want it, baby.
Coś, nie wiem, takiego, albo pod kątem to zrobić lekko. Też jakoś inaczej to wygląda. Do tego można dodać, prawda, cień. Wtedy to tak nie jest aż takie... Te zakończenia tej warstwy nie są aż takie kanciaste, tylko tak bardziej się zlewają z tłem. I okej, no i co? I to by było na tyle chyba. Można pododawać jeszcze sobie różne CC efekty, prawda, różne takie bajerki i wasz awatar byłby już wtedy gotowy. Pamiętajcie, że po dobiciu 50 łapek w górę pokażę wam, jak zrobić animowane wstawki do OBS-a. Bardzo fajne. Tutaj w tle wam się pokażą. No i to by było na tyle w dzisiejszym poradniku. Jeśli poradnik Ci się spodobał, możesz zostawić subskrypcję, łapkę w górę, komentarz. Ja się z wami żegnam. Na razie.